Witam wszystkich, Przemysław Andrzejak, Wyjazdy za granicę. Właśnie siedzę w aucie i przymierzam się do tego, żeby wybrać się w bardzo przyjemne miejsce nad jeziorem. Oczywiście wy też pewnie zastanawiacie się lub też macie miejsca, w które wybieracie się na wasz urlop wakacyjny. Mam nadzieję, że pogoda wam przypisze, tak samo jak mi. Jest gorąco, jest prawie trzydzieści stopni. Dzisiaj no, poszukałem trochę cienia, ponieważ no, nie dało się wytrzymać w takiej temperaturze. I też szukam miejsca właśnie nad jeziorkiem, nad tym, żeby choć chwilę zamoczyć się w wodzie, schłodzić się, no i spędzić miło czas oczywiście. Mam nadzieję, że wasze wakacje, wasze urlopy są równie miłe, równie przyjemne. Mam nadzieję, że korzystacie, wypoczniecie i wrócicie w pełni sił. Pozdrawiam serdecznie, Przemysław Andrzejak, wyjazdy za granicę kropka p l.